Dzień dobry wszystkim. Mamy jeszcze jedno mieszkanie na sprzedaż. To jest agencja Realtor trzy D. sto pięćdziesiąt tysięcy za sto dwadzieścia trzy metry kwadratowych. To są Gandia. I my mamy tutaj cztery sypialnie i dwie łazienki. Bardzo duża sypialnia, w całości mieszkania jest porządne. Tak, tak wygląda ta sypialnia. I jeszcze ile mamy bardzo dużo miejsca, dla życia jest super. Może ktoś jeszcze zachce to na wynajem, tak. Idziemy do kuchenki. Tak ona wygląda. Porządek, faktycznie może z czasem potrzeba będzie to wymienić, ale jest ok. Idziemy dalej. Patrzymy na salon. Jak mówiłem, już bardzo dużo miejsca. Tylko potrzeba na pewno pofarbować, pomalować ściany i jest dobrze. Taki salon. Jedziemy dalej. Co tutaj mamy jeszcze? Jeszcze jedną sypialnię. Mamy tak łóżko, tak, i wejście na balkon. Powiedziałbym, że w tej sypialni nic nie potrzeba robić. Tak. Możemy tak to zostawić. Obok mamy dwie łazienki. Tak wygląda pierwsza. I od razu obok mamy drugą łazienkę.